Przychodzi żona do męża z popsutym odkurzaczem. Nie się. Mąż spogląda na żonę i mówi. Przyznasz, że to denerwujące. Dodałaś do tego chili? Tak, myślałam, że lubisz ostre. Lubię, ale kurwa nie sernik. Jak będę chciał, to każda kobieta będzie za mną biegać. Arek, lat 40, kierowca autobusu. Kobiety mówią, że ogolony penis jest jak lizak, a nieogolony penis jest jak lizak spod szafy. Znalazłem w słowniku ergofobia. Strach przed pracą. Wszyscy myślą, że jestem leniwy. Ja po prostu jestem chory. Z cyklu Suchary. Znacie bajkę o Jacusiu? Jacuś tu wódki nie widzę. Pani doktor do pacjenta. Proszę mi powiedzieć, co się dzieje, a na pewno to sprawdzę. Moja żona twierdzi, że mój penis dziwnie smakuje. Rozmawiają ze sobą dwie przyjaciółki. A ja jutro mam dzień przymierza i zgody ze swoim mężem. Jak to? No jedziemy do centrum handlowego. Ja przymierzam, on się zgadza. Tato, co to jest orgazm? Pytanie jak pytanie, ale na odpowiedź czekał cały tramwaj. Patrzę w lustro, a tam przystojny, młody, roześmiany, fantastyczny, 25-letni chłopak. Jutro kupię tą samą whisky. Mąż z żoną w łóżku w środku nocy. Kochanie, może byśmy poświntuszyli? Nie, nie, głowa mnie boli, mam niskie ciśnienie. Ty sobie śpij, ja przez telefon rozmawiam. Córka się pyta matki. Mamo, a co to jest impotencja? To jest tak, jakbyś grała w bierki rozgotowanym makaronem. Mąż do żony. Wiesz co, kochanie, muszę ci się do czegoś przyznać. Jak uprawiamy seks, czasami myślę o innych kobietach. Ty świnio, ty wredoto. Ja, jak uprawiam seks z innymi facetami, to zawsze myślami jestem z tobą. Kiedy wydaje ci się, że gorzej już nie może być, to pomyśl sobie, że zawsze możesz mieć alergię na alkohol. Facet zeznaje w sądzie. Idę wieczorem w parkiem i słyszę w krzakach, jakby się pierdolili. Kopulowali, poprawia sędzia. No właśnie, kopulowali. Podchodzę tam i myślę, że się kopulują. Patrzę, a oni się tam pierdolą. Zapałki są dla dorosłych, a bawią się nimi dzieci. Cycki są dla dzieci, a bawią się nimi dorośli. Dziadek mówił, dopóki kobieta śpi, jesteś jeszcze niewinny. Dzieci w Kolumbii ulepiły bałwana. Policja szacuje wartość bałwana na 34 miliony dolarów.